Zadanie trzynaste maj dwa tysiące osiemnastego. Dany jest ciąg geometryczny a n określony dla n większego lub równego jeden, w którym a jeden jest równy pierwiastkowi z dwóch, a dwa to dwa pierwiastki z dwóch i a trzy to cztery pierwiastki z dwóch. A my szukamy wzoru na n-ty wyraz tego ciągu. Czyli kolejne zadanie z podstawiania, to znaczy bierzemy sobie na warsztat podpunkt A i teraz tak, dla jedynki tutaj mamy dwójkę. Pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej, do potęgi pierwszej daje dwa, tu mamy pierwiastek z dwóch, więc to odpada. No to sprawdzamy B. Dla jedynki dostaniemy dwa do potęgi pierwszej, czyli dwa podzielone przez pierwiastek z dwóch, to jest pierwiastek z dwóch, pasuje. No to sprawdzamy dalej. Jak podstawimy dwójkę, to mamy cztery dzielone przez pierwiastek z dwóch, czyli dwa pierwiastki z dwóch pasuje. No to sprawdzamy dla trójki. dwa do potęgi trzeciej to jest osiem. osiem podzielone przez pierwiastek z dwóch to cztery pierwiastki z dwóch. No, czyli znaleźliśmy naszą odpowiedź.